GFL jest najliczniejszym kołem działającym przy UMCS-ie. Mamy w swoich szeregach ponad 100 członków, a samo koło działa od ponad 10 lat. No i tak dalej, to lepiej jest odpowiedni adapter z odpowiednią średnicą filtra znaleźć. I tak samo.
Grupa Fotografów Lubelskich zrzesza pasjonatów, których połączyła miłość do fotografii. Są u nas przede wszystkim studenci, bo GFL jest kołem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, ale nie tylko, są ludzie po studiach, przed studiami. Tak naprawdę każdy, niezależnie od poziomu, od sprzętu, od fotograficznych zainteresowań, znajdzie u nas miejsce dla siebie i będzie się tutaj świetnie czuł. Jesteśmy też przede wszystkim grupą przyjaciół, którzy właśnie mając wspólną pasję, mogą ją pogłębiać, mogą się od siebie uczyć i mogą dobrze się bawić i spędzać czas kreatywnie, bo większość osób w naszej grupie zajmuje się fotografią cyfrową, ale nie tylko, są pasjonaci fotografii analogowej, także otworkowej. Mamy ciemnię, mamy studio, można u nas robić absolutnie wszystko, niezależnie od tego, jak dużo ktoś umie przychodząc do nas i jakim sprzętem dysponuje, bo tutaj wszystkiego można się nauczyć i wszystkiego dowiedzieć. Są to przede wszystkim amatorzy, profesjonalistów jest trochę mniej. Zrzeszamy ludzi, którzy zajmują się właściwie niemal każdym rodzajem fotografii, od fotografii portretowej przez plenerową fotografię makro, fotografię nocną, fotografię produktową, fotografię reklamową i wszystkie osoby, które troszkę już się na tym znają, swoją wiedzą dzielą się z innymi, dlatego zawsze można się dowiedzieć bardzo wielu rzeczy na temat dziedziny, która nas interesuje, niezależnie od tego, czy kiedykolwiek robiliśmy takie zdjęcia, czy dopiero chcemy zacząć robić takie zdjęcia. Więc wybór kategorii <laughs> fotograficznych jest bardzo szeroki.
Są to głównie wykłady teoretyczne, ale praktyki zawsze, jeśli możemy ją zorganizować, to organizujemy. Często jest też tak, że zaczynamy od teorii i na przykład w weekend jedziemy na plener praktyczny. Na przykład fotografię nocną nie da się zrobić w mieście, więc plenery są poza miastem. I zapraszamy też gości, którzy przychodzą do nas i opowiadają o swojej pracy, o swojej pasji i którzy też przekazują nam bardzo dużo cennych informacji i swojej wiedzy. Więc Lubelskie Dni Fotografii to takie GFL-owe dziecko. Jest to trzydniowy festiwal, podczas którego przez całe 3 dni się wszystko kręci wokół fotografii. Zapraszamy gości, mamy jakby takie bloki tematyczne i w związku z tymi tematami robimy różne spotkania, plenery, imprezy, na przykład zeszłoroczne Lubelskie Dni Fotografii oscylowały wokół fotografii modowej. W związku z tym mieliśmy nie tylko warsztaty z fotografii, ale także spotkanie z modelką, która powiedziała, jak z jej perspektywy wygląda praca w tej branży, spotkanie z wizażystką, z fryzjerem, warsztaty komputerowe, czyli z obróbki, postprodukcji i same zdjęcia. Był też u nas Paweł Totoro-Adamiec, który jest bardzo znanym kostiumografem, charakteryzatorem i oprócz takich bardzo dziwnych, specyficznych i charakterystycznych zdjęć, które tworzy, zajmuje się również fotografią modową i jest wykładowcą w Lubelskiej Szkole Fotografii.
W tym roku organizowaliśmy również Dzień Kobiet. Był to konkurs zdjęciowy, <laughs> konkurs, w którym można było wygrać sesję zdjęciową. Zgłaszały się do nas chętne dziewczyny w wymyślonych przez siebie stylizacjach, z czego było wybranych przez naszych członków kilka dziewczyn w drodze głosowania i one właśnie wygrały sesję zdjęciową, do której zapewnione były wizażystki, fryzjerki, dziewczyny same miały pomysł na swoje stylizacje, które były wykorzystane podczas sesji. Było bardzo duże zainteresowanie, nie spodziewaliśmy się takiego zainteresowania, bo na początku było trochę słabiej, ale później się dziewczyny zaczęły zgłaszać i zaczęło się zgłaszać dużo fotografów naszych członków, którzy chcieli robić te zdjęcia i zdjęcia wyszły naprawdę super.
Wyjazd w Bieszczady ostatni. To był nasz ostatni plener fotograficzny. Przychodziliśmy, robiliśmy zdjęcia, a niektórzy nawet nie robili, ale chodzili po górach i to jest najważniejsze.
<laughs> Ale chodzili po górach.
A później się integrowaliśmy przy grach, przy planszowych.
Jakich grach? To znaczy? <laughs> Co ty tutaj podpuszczasz?
Ja tutaj nie jestem osobą, która grała. Ja nie grałam.
Generalnie jedliśmy dużo kabanosów i bananów.
Tak, i ogólnie było fajnie.
I pasztetu.
I zrobiłam... O, czemu się nie.
Zrobiłaś dobre zdjęcia? Ale zdobyliśmy parę szczytów.
Zrobiłam jakiekolwiek zdjęcia. Kilka było.
Akcja charytatywna przy współpracy z naukowym kołem anglistów. Zbieraliśmy pieniążki na turnus rehabilitacyjny dla Tomcia Kijka. I akcja polegała na tym, że każda osoba mogła przyjść, rzucić trochę grosza i zrobić sobie profesjonalne zdjęcia tutaj w naszym studio. Czym właśnie włączyliśmy się w tą akcję, ponieważ zdjęcia robiła mama Tomcia, Justyna, która jest zawodowym fotografem. I właśnie we współpracy z nami powstały naprawdę, naprawdę fantastyczne sesja zdjęciowa. Perła postanowiła zrobić imprezę z okazji wydania książki Opętanie Ludwika Tora. I poproszono nas, abyśmy do tej książki zrobili wystawę, ponieważ akcja książki toczy się w Gorzkowie, który jest położony na Lubelszczyźnie. Więc ekipa GFL-owa pojechała tam, zrobiła zdjęcia, bardzo dobre, oraz filmik. I również bardzo dobry.
Również bardzo dobry.
I zdjęcia te później wisiały na wystawie podczas wieczorku autorskiego, który miał promować książkę.
Otworkowej można uchwycić minutę, 5 minut czasu na jednym zdjęciu.
Jeden z naszych członków w tym roku wystartował z projektem Laboratorium Fotografii Otworkowej i prowadzi warsztaty zarówno dla członków GFL-u, jak i ludzi z zewnątrz, między innymi na przykład w szkołach. Właśnie z fotografii otworkowej, gdzie członkowie, znaczy uczestnicy warsztatów budują sobie aparaty sami, a potem wykonują nimi zdjęcia i wywołują te zdjęcia w ciemno.
Aby zostać członkiem GFL-u, tak naprawdę nie trzeba spełniać jakichś restrykcyjnych warunków. Wystarczy trochę chęci i jakaś pasja do fotografii. Nie ma znaczenia, czy studiujesz, czy uczysz się.
Dokończ zdanie. GFL jest fajny, bo?
Bo jesteśmy my.
No nie.
Nie no, to są fantastyczni ludzie w GFL-u, najlepsi. Nie ma lepszych ludzi w całym mieście zgromadzonych w jednym miejscu niż u nas. Najlepsi są.
Dobra. Co sądzicie o aktualnym prezesie GFL-u?
Nie możemy się wypowiadać, bo siedzi obok. <laughs>
Ale możecie powiedzieć coś pozytywnego.
<laughs> Ciężko.
Przynajmniej przychodzi na spotkanie, co jest najważniejsze.
Tak.
Czyli spisuje się jako głowa koła.
Odmawia ci udzielenia odpowiedzi na to pytanie.
<laughs> Spisuje się.
Nie pozwalam.
Daję radę.
Tak, dobrze.
Kręć go, kręć go, jak próbuję.
Tylko on jest wyższy, także nie
Nakręć tak. Dobra, wyprostuj plecy. Klatę do przodu.
Pytaj się mnie. Czy studiujesz, czy uczysz się, czy po prostu jesteś na bezrobociu? <laughs> Bruta powiedz.
Grupa Fotografów Lubelskich jest
Jezu, to za dużo rzeczy trzeba zapamiętać.
No właśnie, to już... Nie, właśnie to jest najtrudniejsze.
I tak stoją ludzie i mów, nie?
No, tak mów. Czuję się jak u Ewy Drzyzgi.